Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Iwona Krajewska, jestem prezesem Płockiej Lokalnej Organizacji Turystycznej. Chciałabym dzisiaj zaprosić Państwa serdecznie do odwiedzenia naszego miasta, miasta o bogatej historii, tradycji, miasta, w którym mieszkało dwóch władców Polski, Władysław Herman, Bolesław Krzywousty, których szczątki spoczywają w Płockiej Bazylice Katedralnej. Do miasta, które jest przepięknie położone na przeszło 50-metrowym wzgórzu tumskim, gdzie u stóp wzgórza rozciąga się przepiękna plaża, na której odbywają się bardzo znane płockie festiwale, festiwal Audio River i Reggaeland. Miasto, które w okresie wakacyjnym tętni życiem, tylko 100 kilometrów, tak niedużo, wystarczy wsiąść w samochód i za chwilę jesteście Państwo u nas. W okresie 29-31 maja w Płocku odbywa się siódmy już jarmark tumski, jarmark, podczas którego spotykają się kolekcjonerzy z całej Polski. Serdecznie zapraszam do udziału w jarmarku w tych dniach. Miasto tętni życiem. Na przeszło 700 stoiskach będziecie Państwo mogli zakupić bardzo ciekawe artykuły kolekcjonerskie, jak również sztuki ludowej czy rękodzieła bądź smaków polskich i nie tylko. Zapraszam serdecznie.